W dzisiejszym materiale Bungie pod ostrzałem, pracownicy tracą wiarę w Marathon. Nintendo Switch 2 jednak bez VRR w trybie stacjonarnym. Nadchodzi Xbox w nowej odsłonie. Xboxowy handheld prawdopodobnie już w 2027 roku. Klasyk wraca z lodowatej przeszłości. Zapraszam do oglądania. Studio Bungie mierzy się z kolejnym kryzysem. Po oskarżeniach o plagiat wobec jednego z artystów graficznych, firma znalazła się w ogniu krytyki. Artystka ANTIREAL publicznie zarzuciła twórcom wykorzystanie jej dzieła bez zgody w nadchodzącej grze Marathon. Bungie przyznało się do winy, tłumacząc incydent działaniami byłego pracownika i zapowiedziało rekompensatę. Mimo tego reakcja społeczności pozostaje chłodna i sceptyczna. Wewnętrzna atmosfera w Bungie, jak donosi Paul Tassi z magazynu Forbes, znacząco się pogorszyła. Źródła z firmy twierdzą, że morale zespołu znajduje się w dramatycznym spadku, a niepokój o przyszłość studia narasta. Pracownicy obawiają się, że jeśli Marathon nie spełni oczekiwań, może to oznaczać poważne konsekwencje finansowe i wizerunkowe, na które Bungie zwyczajnie nie może sobie pozwolić. Sytuację pogarsza fakt, że zarzuty o kopiowanie cudzej twórczości nie pojawiły się po raz pierwszy. Społeczność graczy przypomina, że to już czwarty podobny przypadek w ciągu ostatnich 5 lat. Wizerunek studia jako kreatywnego lidera branży zaczyna chwiać się w posadach, a fani coraz głośniej poddają w wątpliwość oryginalność wizji artystycznej nowej produkcji. Choć Bungie nie ogłosiło oficjalnego przesunięcia premiery gry, to według doniesień anulowano już czerwcowy zwiastun maratonu, co może świadczyć o wewnętrznych turbulencjach. Analitycy i gracze zgodnie twierdzą, że gra wymaga poważnych poprawek i czasu na odbudowanie zaufania. Pytanie tylko, czy zarówno Bungie, jak i właściciel studia, czyli Sony, są gotowi przyznać, że projekt wymaga głębokiej rewizji. W świecie gier trwa prawdziwa rewolucja. Po niedawnych zapowiedziach przenośnej konsoli Xbox stworzonej we współpracy z firmą Asus, pojawiły się doniesienia o znacznie ambitniejszych planach Microsoftu. Według informacji przekazanych przez portal Windows Central, korporacja z Redmond szykuje własne urządzenie mobilne, które miałoby zadebiutować w 2027 roku. Nowa konsola przenośna miałaby być produktem pierwszej kategorii, zaprojektowanym i wyprodukowanym bezpośrednio przez Microsoft. Zgodnie z nieoficjalnymi źródłami, urządzenie to miałoby być wyposażone w stację dokującą na wzór Nintendo Switcha, co pozwoliłoby użytkownikom bezproblemowo przełączać się między rozgrywką mobilną a telewizyjną. Takie rozwiązanie może zrewolucjonizować sposób, w jaki gracze korzystają z ekosystemu Xbox, jednocześnie zwiększając konkurencyjność wobec urządzeń takich jak Steam Deck czy wspomniany już ROG Ally.
Co ciekawe, równolegle z premierą przenośnej konsoli planowane jest również wprowadzenie na rynek kolejnej generacji konsoli Xbox, będącej następcą Series X. Nowa platforma miałaby wspierać m.in. instalacje gier z zewnętrznych sklepów PC, takich jak Steam i Epic Games Store. To oznaczałoby znaczące otwarcie się Microsoftu na szersze środowisko graczy PC, co może wpłynąć na przyszłość całej branży. Wbrew wcześniejszym spekulacjom, nowe urządzenia nie będą oparte na technologii firmy Qualcomm. Źródła portalu Windows Central podkreślają, że Microsoft stawia na jak największą zgodność wsteczną z obecnym katalogiem gier, co wymaga rozwiązań wykraczających poza obecne możliwości układów Snapdragon. Trzeba jednak pamiętać, że choć rok 2027 przewija się w przeciekach, nie oznacza to pewnej daty premiery. Możliwe, że będzie to jedynie czas oficjalnego ujawnienia nowości. Po niemal ćwierćwieczu od premiery oryginalnej Syberii, studio Microids ogłosiło, że legendarna gra przygodowa doczeka się pełnoprawnego odświeżenia. Fani przygód Kate Walker mogą przygotować się na ponowne spotkanie z niepowtarzalnym klimatem i estetyką dzieła Benoita Sokala, tym razem w nowoczesnej oprawie i z usprawnioną mechaniką. Wydarzenie to zaskoczyło część graczy, mimo że sygnały o możliwym remake'u krążyły od czasu sukcesu Syberii The World Before. Oficjalna zapowiedź Syberia Remastered miała miejsce w niedzielę 18 maja i od razu wzbudziła entuzjazm wśród fanów klasycznych gier przygodowych. Projekt przewidziany jest na ostatni kwartał 2025 roku, co może sugerować premierę jeszcze przed świętami. Co istotne, twórcy nie ograniczą się do lekkiego liftingu. Produkcja zostanie zbudowana od podstaw, co oznacza pełnoprawny remake z nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi. Twórcy obiecują nie tylko spektakularną oprawę graficzną, ale również unowocześnioną rozgrywkę, która ma zachować ducha pierwowzoru. Gracze mogą spodziewać się tej samej fabuły, pełnej melancholii, tajemnicy i podróży przez zamarznięte krajobrazy, ale podanej w znacznie bardziej immersyjnej formie. Pierwsze opublikowane zrzuty ekranu ukazują zupełnie nową jakość wizualną, jednak na premierowy zwiastun trzeba będzie jeszcze poczekać. Decyzja o wskrzeszeniu debiutanckiej odsłony Syberii wpisuje się w szerszy trend przywracania klasyków w nowoczesnym wydaniu. Po sukcesie poprzednich części serii i wzrastającym zainteresowaniu nostalgią w branży gier wideo, taka inicjatywa wydaje się naturalnym krokiem. Pozostaje czekać na kolejne szczegóły i trzymać kciuki, by nowa wersja zachowała unikalny charakter, który uczynił z Syberii pozycję kultową. Microsoft zapowiedział kolejne udogodnienia w interfejsie konsoli Xbox, które już wkrótce trafią do użytkowników testujących nowe funkcje w ramach programu Xbox Insiders. Najnowsze zmiany pozwolą graczom przypinać aplikacje oraz tytuły bezpośrednio do ekranu głównego. Oznacza to szybszy dostęp do najczęściej uruchamianych pozycji i większą kontrolę nad tym, jak prezentuje się główny panel konsoli.
W nadchodzącej aktualizacji użytkownicy będą mogli umieścić do 3 gier lub aplikacji na początku listy, niezależnie od kolejnych uruchamianych pozycji. Funkcja ta została zaprojektowana z myślą o szybkim dostępie do ulubionych tytułów. Jak tłumaczy Eden Marie, główna inżynier oprogramowania odpowiedzialna za doświadczenia użytkownika Xbox, przypięte elementy pozostaną na widoku, umożliwiając błyskawiczne przełączanie się między nimi. Nowości obejmuje także możliwość ukrycia systemowych narzędzi, co pozwala na stworzenie bardziej spersonalizowanego i uporządkowanego ekranu głównego. Dodatkowo użytkownicy zyskują opcję ograniczenia liczby widocznych kafelków z ostatnio używanymi aplikacjami i grami, co ma pozytywnie wpłynąć na przejrzystość i komfort obsługi. Microsoft zapewnia, że ta funkcja nadal jest dopracowywana, lecz już wkrótce będzie dostępna w wersji testowej. Zmiany wprowadzone przez giganta z Redmond to bezpośrednia odpowiedź na opinię społeczności graczy. Firma podkreśla, że dąży do tego, by ekran główny był prawdziwie spersonalizowaną przestrzenią użytkownika. To kolejny krok po zeszłorocznej gruntownej przebudowie interfejsu Xbox, która przyniosła więcej miejsca na tapety oraz łatwiejszy dostęp do sklepu i ustawień. Nintendo oficjalnie potwierdziło, że nadchodząca konsola Switch 2 nie zaoferuje wsparcia dla technologii VRR podczas gry na telewizorze. Mimo wcześniejszych sugestii producenta, nowy sprzęt zapewni płynniejsze odświeżanie obrazu jedynie w trybie przenośnym. Informacja ta rozwiewa wcześniejsze nieścisłości, które pojawiły się na stronie internetowej firmy. W rozmowie z serwisem Nintendo Life japoński gigant wyjaśnił, że wcześniejsza wzmianka o wsparciu VRR była błędem i została już usunięta ze strony po jego wykryciu. Switch 2 obsługuje VRR wyłącznie w trybie handheld. Informacja zamieszczona wcześniej na stronie była nieprawidłowa i przepraszamy za pomyłkę, przekazała firma w oświadczeniu. To pierwszy przypadek, gdy Nintendo tak jednoznacznie odnosi się do kwestii tej technologii w nowym urządzeniu. Redakcja Nintendo Life próbowała dowiedzieć się, czy funkcjonalność VRR w trybie stacjonarnym może pojawić się w przyszłej aktualizacji systemu. Producent nie pozostawił jednak złudzeń, odpowiadając, że nie ma w tej chwili nic do ogłoszenia w tym zakresie. Tymczasem zespół Digital Foundry, analizując finalną specyfikację techniczną Switcha 2, już wcześniej informował o braku kompatybilności z VRR przez HDMI. Według eksperta Richarda Leadbettera winowajcą może być konwerter DisplayPort do HDMI w stacji dokującej, który nie obsługuje standardowego VRR. Mimo tego branża nadal wiąże duże nadzieje z nową konsolą. Switch 2 ma według prognoz osiągnąć sprzedaż 100 milionów egzemplarzy w ciągu 5 lat i odegrać kluczową rolę we współpracy z niezależnymi studiami deweloperskimi.